Możesz codziennie podnosić swoje ciśnienie, myśląc, że dbasz o zdrowie. Niektóre witaminy sprzedawane jako naturalne i niezbędne stoją za poważnymi przypadkami wysokiego ciśnienia krwi, które pojawiają się bez wyjaśnienia. W tym filmie dowiesz się, jakie są te trzy niebezpieczne witaminy, jak wpływają na twoje ciało i co zrobić, aby się chronić, zanim spowodują coś gorszego. Zostań do końca. Jedna źle ukierunkowana decyzja może drogo kosztować, a ty nawet nie zdajesz sobie z tego sprawy, dopóki nie jest za późno. Przede wszystkim napisz mi w komentarzach, skąd mnie oglądasz. Uwielbiam wiedzieć, skąd jesteście. I powiedz mi też, czy masz wysokie ciśnienie krwi, czy nie.
Numer trzy. Witamina B dziewięć. Kwas foliowy. Przez wiele lat kwas foliowy był postrzegany jako absolutny sprzymierzeń zdrowia. Pomaga w tworzeniu komórek krwi, chroni układ nerwowy i odgrywa kluczową rolę w ciąży. Ale kiedy ta witamina jest spożywana w nadmiarze, głównie poprzez suplementy, może stać się ukrytym zagrożeniem dla serca i naczyń krwionośnych. Mało kto wie, że organizm ma limit magazynowania i wykorzystywania kwasu foliowego. Kiedy przekraczamy ten limit, nadmiar zaczyna powodować ciche zaburzenia. Jednym z głównych efektów jest podwyższenie poziomu homocysteiny we krwi, aminokwasu, który w wysokich stężeniach uszkadza tętnice i ułatwia wzrost ciśnienia krwi. I wszystko to bez żadnych wyraźnych sygnałów na początku. Czy bierzesz multiwitaminy codziennie? Czy sprawdziłeś, czy w składzie nie ma nadmiaru B dziewięć? To częste. Wiele marek dodaje nawet trzy razy większą dawkę niż dzienne zapotrzebowanie, nie ostrzegając o ryzyku. I wbrew temu, co wielu myśli, więcej nie znaczy lepiej. Ludzkie ciało potrzebuje równowagi, a nadmiar witaminy może być tak samo niebezpieczny, jak jej brak. Według badania opublikowanego w Journal of Hypertension and Nutritional Risk, osoby z dziennym spożyciem ponad tysiąca mikrogramów kwasu foliowego wykazywały o dwadzieścia osiem procent większe ryzyko rozwoju przewlekłego nadciśnienia. Dzieje się tak zwłaszcza, gdy spożycie utrzymuje się na wysokim poziomie przez miesiące lub lata, bez nadzoru medycznego. Sytuacja pogarsza się, gdy osoba ma również inne schorzenia, takie jak cukrzyca, otyłość lub siedzący tryb życia. Metaboliczne przeciążenie spowodowane nadmiarem witaminy B dziewięć może przyspieszyć uszkodzenie naczyń. Rezultat? Ciśnienie krwi zaczyna powoli wzrastać. Bicie serca staje się bardziej forsowne, a ryzyko udaru cicho się zwiększa. Wielu seniorów zaczyna odczuwać zawroty głowy przy wstawaniu, uporczywe bóle głowy i przypisuje to starości. Ale czasami problem tkwi właśnie w tej naturalnej tabletce, która wydawała się nieszkodliwa. Kwas foliowy w nadmiarze może zaburzyć cały układ krążenia i spowodować poważne konsekwencje. Tak stało się z Dolores, osiemdziesięcioczteroletnią panią, która zawsze dbała o dietę, ale zaczęła przyjmować codzienny suplement polecony przez sąsiadkę.
Opakowanie obiecywało energię i witalność dla osób dojrzałych. Nie zauważyła, że dawka kwasu foliowego była cztery razy większa niż dzienne zapotrzebowanie dla jej wieku. Trzy miesiące później Dolores zaczęła odczuwać niewyraźne widzenie, lekkie drętwienie rąk i trudności z koncentracją. Uważała, że to nadchodząca starość, aż podczas wizyty jej ciśnienie wynosiło osiemnaście na dziesięć. Coś, z czym nigdy się nie spotkała. Lekarz zbadał sprawę i odkrył, że przyczyną był nadmiar B dziewięć zgromadzony w wyniku codziennego stosowania suplementu. Czy spotkało cię coś podobnego? Czy miałeś kiedyś wrażenie, że robisz wszystko dobrze, ale coś nie pasuje twojemu zdrowiu? Jeśli tak, napisz o tym w komentarzach. Często prosty szczegół taki jak ten może być ukrytym wyzwalaczem poważniejszych problemów. Kwas foliowy występuje w produktach spożywczych takich jak wątroba, zielone warzywa, fasola i pełnoziarnista. Spożywany z jedzeniem jest wchłaniany w sposób zrównoważony i bezpieczny. Większe ryzyko wiąże się z suplementami o wysokich dawkach i długotrwałym stosowaniem, zwłaszcza bez faktycznej potrzeby lub recepty. Jeśli przyjmujesz suplement B dziewięć lub multiwitaminy z tą witaminą, idealnie byłoby poprosić o badanie krwi celem oceny poziomów i porozmawiać z lekarzem. Każdy organizm ma inne potrzeby, a to, co jest dobre dla jednego, może być szkodliwe dla drugiego. Nie wpadaj w pułapkę, jeśli działa, to wezmę więcej. Jednym z największych zagrożeń nadmiaru kwasu foliowego jest to, że może on maskować niedobór witaminy B dwanaście, kolejnego kluczowego elementu zdrowia układu nerwowego i produkcji czerwonych krwinek. Może to prowadzić do mylących objawów, takich jak osłabienie mięśni, luki w pamięci, a nawet utrata równowagi podczas chodzenia. Najlepszym sposobem na utrzymanie optymalnego poziomu kwasu foliowego jest zróżnicowana dieta. Jedna filiżanka gotowanego szpinaku trzy razy w tygodniu dostarcza już sporą część tego, co potrzebuje organizm. Unikaj wzbogaconej żywności przemysłowej, chyba że istnieje wyraźne wskazanie medyczne. Im bardziej naturalne, tym lepsza kontrola organizmu. Jeśli suplementujesz, używaj tylko dawki zalecanej przez pracownika służby zdrowia. Zazwyczaj coś w okolicy dwustu do czterystu mikrogramów dziennie jest wystarczające dla większości ludzi. Nigdy nie przekraczaj tysiąca mikrogramów bez klinicznej konieczności. To jest granica, która oddziela korzyść od niebezpieczeństwa. I ważny szczegół, który wielu ignoruje. Nadmiar B dziewięć może zakłócać działanie niektórych leków na ciśnienie lub kontrolę glukozy, czyli oprócz powodowania problemu może przeszkadzać w leczeniu. Dlatego każdy suplement powinien zostać oceniony przez Twojego zaufanego lekarza lub dietetyka.
Numer dwa. Witamina D. Witamina D jest jedną z najbardziej znanych, jeśli chodzi o zdrowie kości, odporność i zdrowe starzenie się.
Często słyszy się, że jest dobra na wszystko, ale mało kto wie, że w nadmiarze może stać się cichym problemem, zwłaszcza dla serca i nerek. Ta witamina jest rozpuszczalna w tłuszczach, co oznacza, że gromadzi się w organizmie. W przeciwieństwie do innych witamin, które są wydalane z moczem, gdy jest ich nadmiar, witamina D pozostaje w tkance tłuszczowej i wątrobie, co może prowadzić do toksycznego nagromadzenia, jeśli jest spożywana w bardzo wysokich dawkach przez długie okresy. Nadmiar witaminy D zwiększa wchłanianie wapnia w jelitach. Na pierwszy rzut oka wydaje się to dobre, ale może być poważnym problemem. Nadmiar wapnia nie trafia tylko do kości. Może odkładać się w tętnicach, utwardzając naczynia i zwiększając ryzyko nadciśnienia, niewydolności nerek, a nawet arytmii serca. Czy kiedykolwiek odczuwałeś uporczywe bóle głowy, mdłości bez wyraźnego powodu lub dziwne pragnienie, które nie ustępuje nawet po wypiciu wody? To możliwe objawy zatrucia witaminą D, stanu, który staje się coraz bardziej powszechny z powodu nadużywania skoncentrowanych kapsułek. Wielu ludzi uważa, że im więcej witaminy D zażyją, tym lepiej. Ale rzeczywistość jest zupełnie inna. Dawki powyżej dziesięciu tysięcy jednostek międzynarodowych I U dziennie, bez wskazań medycznych, są już uważane za potencjalnie niebezpieczne i niestety na rynku są suplementy, które z łatwością przekraczają ten limit, a mimo to są sprzedawane jako codzienne wzmocnienie. Według badania opublikowanego w International Journal of Endocrinology, osoby, które przyjmowały witaminę D w nadmiarze przez ponad trzy miesiące, miały wzrost sztywności tętnic o nawet osiemnaście procent, czynnik bezpośrednio związany z wysokim ciśnieniem krwi i podwyższonym ryzykiem sercowo-naczyniowym. Dokładnie to stało się z Arnaldo, siedemdziesięciosześcioletnim mężczyzną. Po obejrzeniu filmu o korzyściach witaminy D zaczął przyjmować pięćdziesiąt tysięcy I U tygodniowo, bez żadnych wskazówek. W krótkim czasie zauważył dziwne kołatanie serca i lekką duszność podczas wchodzenia po schodach, coś czego nigdy wcześniej nie czuł. Podczas kontrolnego badania stwierdzono, że poziom witaminy D we krwi był prawie trzy razy wyższy niż zalecany. Ponadto badania wykazały złogi wapnia w tętnicach nerkowych i uporczywie podwyższone ciśnienie krwi powyżej szesnastu na dziesięć. Lekarz ostrzegł. Suplement, który myślałeś, że cię ochroni, powoli cię truł. Czy kiedykolwiek odczuwałeś uporczywe bóle głowy, mdłości bez wyraźnego powodu lub dziwne pragnienie, które nie ustępuje nawet po wypiciu wody? To możliwe objawy zatrucia witaminą D, stanu, który staje się coraz bardziej powszechny z powodu nadużywania skoncentrowanych kapsułek. Wielu ludzi uważa, że im więcej witaminy D zażyją, tym lepiej. Ale rzeczywistość jest zupełnie inna. Dawki powyżej dziesięciu tysięcy jednostek międzynarodowych I U dziennie, bez wskazań medycznych, są już uważane za potencjalnie niebezpieczne. I niestety na rynku są suplementy, które z łatwością przekraczają ten limit, a mimo to są sprzedawane jako codzienne wzmocnienie.
Według badania opublikowanego w International Journal of Endocrinology, osoby, które przyjmowały witaminę D w nadmiarze przez ponad trzy miesiące, miały wzrost sztywności tętnic o nawet osiemnaście procent, czynnik bezpośrednio związany z wysokim ciśnieniem krwi i podwyższonym ryzykiem sercowo-naczyniowym. Dokładnie to stało się z Arnaldo, siedemdziesięciosześcioletnim mężczyzną. Po obejrzeniu filmu o korzyściach witaminy D zaczął przyjmować pięćdziesiąt tysięcy I U tygodniowo, bez żadnych wskazówek. W krótkim czasie zauważył dziwne kołatanie serca i lekką duszność podczas wchodzenia po schodach, coś, czego nigdy wcześniej nie czuł. Podczas kontrolnego badania stwierdzono, że poziom witaminy D we krwi był prawie trzy razy wyższy niż zalecany. Ponadto badania wykazały złogi wapnia w tętnicach nerkowych i uporczywie podwyższone ciśnienie krwi powyżej szesnastu na dziesięć. Lekarz ostrzegł. Suplement, który myślałeś, że cię ochroni, powoli cię truł. Czy doświadczałeś kiedyś podobnej sytuacji? Czy kiedykolwiek przyjmowałeś coś, myśląc, że dbasz o zdrowie, a potem odkryłeś, że możesz sobie szkodzić? Jeśli tak, podziel się tym w komentarzach. Twoja historia może pomóc innym ludziom uniknąć tego samego błędu. Witamina D jest rzeczywiście ważna, ale musi być zrównoważona, a najlepszym źródłem nadal jest słońce. piętnaście do dwudziestu minut ekspozycji dziennie, w odpowiednich porach, już aktywuje naturalną produkcję przez organizm. Kiedy występuje rzeczywisty niedobór, lekarz może zalecić suplementację, ale zawsze w spersonalizowanych dawkach. Produkty takie jak jajka, tłuste ryby i wątroba również dostarczają bezpiecznych ilości witaminy D. I w przeciwieństwie do skoncentrowanych suplementów, organizm wchłania te naturalne źródła z dużo większą kontrolą i inteligencją. Dla tych, którzy potrzebują suplementacji, idealnym rozwiązaniem jest wykonywanie okresowych badań krwi do prawidłowego dostosowania dawki. Bezpieczny zakres wynosi zwykle od trzydziestu do sześćdziesięciu nanogramów na mililitr we krwi. Powyżej stu nanogramów na mililitr ryzyko przewyższa korzyści, zwłaszcza dla osób, które już mają wysokie ciśnienie krwi lub historię problemów z sercem. Inna mało komentowana wskazówka. Unikaj przyjmowania witaminy D razem z suplementami wapnia, chyba że masz wskazania medyczne. Połączenie obu może zwiększyć ryzyko zwapnienia tętnic, zwłaszcza u osób starszych. A jeśli używasz witaminy D do poprawy odporności lub kości, pamiętaj, wysokiej jakości sen, ekspozycja na słońce i dieta bogata w warzywa i białka są bezpieczniejsze i bardziej zrównoważone strategie. Suplement jest tylko wsparciem, nie zastępuje zdrowych nawyków.
Numer jeden. Witamina E. Witamina E zasłynęła ze swoich właściwości przeciwutleniających, wiązana jest z pięknem skóry, a nawet zapobieganiem starzeniu się. I rzeczywiście w odpowiednich dawkach jest ważna dla funkcjonowania układu odpornościowego i ochrony komórek przed uszkodzeniami. Ale spożywana w nadmiarze może wywołać odwrotny efekt, zwłaszcza w układzie sercowo-naczyniowym. Dzieje się tak, ponieważ w nadmiarze witamina E może zakłócać naturalny mechanizm krzepnięcia krwi. Może się to wydawać korzystne w zapobieganiu zakrzepicy, Ale w rzeczywistości nierównowaga może ułatwiać krwawienia wewnętrzne, zmiany w przepływie krwi, a w niektórych przypadkach niebezpiecznie wahać ciśnienie krwi. Czy kiedykolwiek odczuwałeś nagłe osłabienie, nieregularne tętno lub zawroty głowy przy wstawaniu? U osób, które przyjmują witaminę E w wysokich dawkach i przez długi czas, mogą to być sygnały ostrzegawcze. Problem polega na tym, że wiele suplementów sprzedawanych jako odmładzające lub energetyzujące zawiera dawki znacznie wyższe niż zalecane. Bezpieczna dzienna dawka dla dorosłych wynosi zazwyczaj około piętnastu miligramów, co odpowiada około dwudziestu dwóm jednostkom międzynarodowym. Jednak niektóre suplementy dostępne w wolnej sprzedaży oferują czterysta jednostek międzynarodowych lub więcej w jednej kapsułce, a ten nadmiar przez miesiące może obciążyć serce i bezpośrednio wpływać na ciśnienie krwi. Badanie opublikowane w Journal of Cardiovascular Pharmacology wykazało, że osoby z wysokim i przewlekłym spożyciem witaminy E wykazywały większe ryzyko wahań ciśnienia, a także zmiany w reakcji organizmu na wysiłek fizyczny, zwłaszcza u osób powyżej sześćdziesięciu pięciu lat. Ryzyko realne i często ignorowane. Tak było w przypadku Benedykta, osiemdziesięciojednoletniego mężczyzny aktywnego i dbającego o zdrowie. Zaczął przyjmować kapsułki witaminy E na własną rękę pod wpływem programu telewizyjnego, który mówił o energii komórkowej. Po dwóch miesiącach zaczął odczuwać nadmierne zmęczenie nawet po krótkich spacerach i zauważył, że ciśnienie waha się powyżej siedemnastu na dziewięć w losowych momentach dnia. Na początku myślał, że to upał. Potem podejrzewał dietę, ale dopiero gdy jego kardiolog zapytał o suplementy, powiązano fakty. Benedykt nagromadził prawie trzy razy większą dawkę witaminy E niż maksymalna zalecana. Zaprzestanie przyjmowania suplementu ustabilizowało mu jego ciśnienie w ciągu kilku tygodni. Czy miałeś podobne objawy? Czy brałeś jakiś suplement wierząc, że ci pomoże, a potem czułeś się dziwnie, ze zmienionym ciśnieniem lub przyspieszonym biciem serca? Podziel się tym w komentarzach. To może być odpowiedź, której szukała inna osoba. Witamina E występuje naturalnie w produktach spożywczych takich jak orzechy, nasiona, oleje roślinne i awokado. Te źródła są bezpieczniejsze, ponieważ towarzyszą im błonnik, zdrowe tłuszcze i inne składniki odżywcze, które pomagają organizmowi zrównoważyć wchłanianie i wykorzystanie witaminy. Unikaj łączenia suplementów witaminy E z lekami przeciwzakrzepowymi albo innymi suplementami rozrzedzającymi krew, takimi jak kwasy omega trzy czy aspiryna, bez porady lekarskiej. To połączenie może powodować poważne skutki uboczne nawet u osób, które uważają się za zdrowe. Jeśli konieczna jest suplementacja, niech odbywa się pod nadzorem Lekarz może zlecić konkretne badania w celu oceny poziomu we krwi i określenia odpowiedniej dawki, biorąc pod uwagę Twoją historię, wiek i stosowanie innych leków. Indywidualizacja to najbezpieczniejsza droga. Praktyczna wskazówka, jeśli chcesz wzmocnić odporność i chronić układ sercowo-naczyniowy, staw na naturalne produkty bogate w witaminy E zamiast izolowanych kapsułek. Na przykład jedna łyżka stołowa nasion słonecznika pokrywa prawie całe dzienne zapotrzebowanie w bezpieczny sposób. Inny detal, o którym mało się mówi, wchłanianie witaminy E poprawia się połączone ze zdrowymi tłuszczami, takimi jak oliwa z oliwek, extra virgin czy awokado. Zatem prosty talerz sałatki z oliwką i nasionami może być bezpieczniejszą i skuteczniejszą strategią żywieniową niż jakikolwiek sztuczny suplement. Po zrozumieniu ryzyka związanego z nadmiarem witamin B dziewięć, D i E, może zastanawiasz się, co, co mam teraz zrobić? Czy muszę przestać brać wszystkiego? Spokojnie. Rozwiązaniem nie jest porzucenie wszystkiego, ale nauczenie się, jak używać ich w właściwym sposób, w odpowiednim czasie i w idealnej dawce. A to może wywołać ogromną różnicę dla Twojego zdrowia. Pierwszym krokiem jest uświadomienie sobie, że nie każdy suplement jest konieczny. Jeśli Twoja dieta jest zróżnicowana, bogata w warzywa, owoce, pełnoziarniste zboża i dobre źródła białka, bardzo prawdopodobne, że otrzymujesz większość potrzebnych witamin. Problem tkwi w ciągłym stosowaniu, bez badań i bez porady specjalisty. Czy odczuwasz zawroty głowy przy wstawaniu? Czy Twoje ciśnienie często waha się w ciągu dnia? Czy często odczuwasz mrowienie, osłabienie lub zmęczenie, które nie ustaje po odpoczynku? To mogą być znaki nierównowagi w Twoim organizmie i niekoniecznie niedoborów witamin, ale może ich nadmiaru. Porozmawiaj ze swoim lekarzem. Poproś o włączenie badań poziomu witamin do następnego badania kontrolnego, zwłaszcza jeśli stosujesz multiwitaminy dłużej niż trzy miesiące. Dotyczy to w szczególności osób z nadciśnieniem, cukrzycą, problemami z nerkami lub przyjmujących na stałe leki kardiowaskularne. Jeśli konieczna jest suplementacja, zachowaj się zalecanych dawek kwasu foliowego B dziewięć do czterystu mikrogramów dziennie, witaminy D od ośmiuset do dwóch tysięcy jednostek międzynarodowych, zgodnie z zaleceniem lekarza, witaminy E do piętnastu miligramów lub dwudziestu dwóch jednostek międzynarodowych dziennie, powyżej tego tylko z zaleceniem. I pamiętaj, suplement to nie leczenie, jest uzupełnieniem. Nigdy nie powinien zastępować diety bogatej w prawdziwe, naturalne produkty. Więcej niż. Oto trzy proste i bezpieczne zamiany, aby poprawić poziom tych witamin bez ryzyka. Dla kwasu foliowego postaw na ciepłą sałatkę ze szpinaku z czosnkiem i cytryną trzy razy w tygodniu. Lekkie podgrzewanie lepiej uwalnia składniki odżywcze, a cytryna pomaga w absorpcji. To naturalny, smaczny i bezpieczny sposób na utrzymanie równowagi. Dla witaminy D korzystaj z słońca rano między ósmą a dziesiątą piętnaście do dwudziestu minut. Odkryj ramiona i nogi bez kremu z filtrem w tym krótkim okresie.
Jeśli to niemożliwe, włącz jajka i sardynki do kolacji, co najmniej dwa razy w tygodniu. Dla witaminy E garść około piętnastu gramów nasion słonecznika lub jedna łyżka stołowa oliwy z oliwek extra virgin do sałatki pokrywa prawie całe dzienne zapotrzebowanie bezpiecznie. Prosto, tanio, prosto z natury na twój talerz. I uwaga na mało komentowaną wskazówkę. Mieszanie suplementów bez wiedzy o tym, co bierzesz, może być jednym z największych błędów. Wiele multivitamin łączy dawki różnych substancji, przekraczając dzienny limit, o czym nawet nie zdajesz sobie sprawy. Zawsze czytaj etykiety i w razie wątpliwości zapytaj specjalistę o zdrowia. Chcesz sugestii? Zabierz wszystkie suplementy, których używasz dzisiaj, na następną wizytę u lekarza lub dietetyka. Pokaż opakowania. Często tylko w ten sposób specjalista może jasno ocenić, czy istnieje nakładanie się dawek, nadmiar lub ryzyko interakcji z twoimi lekami. A dla tych, którzy czują, że tracą energię, siłę lub pamięć, zacznij od podstaw. Sen, hydratacja, lekka aktywność fizyczna i prawdziwe jedzenie. Podstawa zdrowia nie tkwi w kapsułkach. Tkwi na twoim talerzu, w twoim odpoczynku i twoim codziennym ruchu. Jeśli masz jakieś pytania lub chcesz dowiedzieć się więcej o tym, jak bezpiecznie organizować swoje suplementy, zostaw komentarz. W ten sposób możemy kontynuować tą rozmowę i pomóc więcej osób. W końcu twoje zdrowie zasługuje na prawdziwą uwagę, a nie na gotowe formuły czy szybkie obietnice. Jeśli ten content pomaga Ci lepiej zrozumieć swoje zdrowie, zasubskrybuj kanał już dzisiaj. Znajdziesz tu cenne informacje o profilaktyce, odżywianiu i dobrym samopoczuciu, zawsze opartych na nauce i bezpiecznych wskazówkach. Ale pamiętaj, ten film ma charakter informacyjny i edukacyjny. Żadna z informacji tutaj nie zastępuje konsultacji z zaufanym lekarzem. Dbaj o siebie odpowiedzialnie.